Przedsiębiorcy po to, żeby ten dialog z, z sektorem prywatnym, gdzie jest wiedza na temat zagrożeń, rzeczywiście, żeby się rozwijał, no muszą być umotywowani. Dariusz Durałek, ty prezentujesz firmę technologiczną, która dostarcza technologię, która dostarcza usługi w zakresie operowania systemami. Czy twoja firma jest zmotywowana do tego, żeby tracić pieniądze i czas na to, żeby rozmawiać z rządem i uczyć kogokolwiek?
Witam Państwa, Dariusz Durałek. Zwykle jak politycy się chwalą, że jest wzrost gospodarczy, że gospodarka się wspaniale rozwija, to przedsiębiorcy mówią pod nosem, no nie dzięki działa, ich działaniom, ale pomimo ich działań. No i to prawda jest taka, że przedsiębiorcy, jeżeli nie są firmą z jakiegoś strategicznego sektora, strategicznym znaczeniu dla państwa, jeżeli nie są właścicielem, operatorem infrastruktury krytycznej, no to prawda jest taka, że zostają zostawieni sami sobie. A o ile odpowiednie agencje chronią, czy starają się chronić infrastrukturę państwową, agencje rządowe czy, czy agencje samorządowe, no to w przypadku przedsiębiorców każdy musi o to bezpieczeństwo zadbać sam. Problem jest taki, że w dużych firmach świadomość zagrożeń związanych z cyberprzestępczością jest całkiem duża, natomiast średnie, małe wielkości firmy właściwie nie są świadome tych zagrożeń poza prostymi systemami antywirusowymi czy czasami firewallami, na nic więcej sobie nie pozwalają. Ja powiem szczerze, jestem trochę sceptycznie nastawiony, czy może inaczej, nie, nie za bardzo wierzę w taką współpracę pomiędzy sektorem prywatnym a, a administracją państwową, z tego powodu, że ta współpraca zawsze jest z dużą dozą podejrzliwości traktowana. Nikt za bardzo nie wierzy w szczere intencje ani jednej, ani drugiej strony. Efekt jest taki, że przedsiębiorca, który ma know-how dotyczące bezpieczeństwa, zainwestował w to, nie ma co ukrywać, setki tysięcy, czasami miliony złotych w to, żeby wykształcić ludzi, wytworzyć jakieś produkty, nie jest zainteresowany tym, żeby od tak sobie przekazywać tą wiedzę, która jest jakąś jego przewagą technologiczną, żeby przekazywać ją zupełnie bezpłatnie, szczególnie jeżeli będzie się to odbywało na jakimś takim szerokim forum, gdzie również jego konkurencja będzie brała w tym udział. Ze strony administracji publicznej są zamówienia publiczne, są procedury, ale przede wszystkim musi być też wiedza i świadomość zagrożeń i tego, czego ta administracja potrzebuje. Bo to nie może być tak, że no to opowiedzcie nam coś o internecie albo o bezpieczeństwie w internecie. To musi być bardzo konkretnie postawione. Czego potrzebujemy, czego się obawiamy. My możemy mówić o tych zagrożeniach, o tym, jak to się odbywa. Natomiast Bez, bez takiej współpracy, bez takiego forum wymiany informacji, może jeszcze nie technologicznych, ale mówienia o tych zagrożeniach, no to, to nie mamy co liczyć na sukces. Tutaj ważnym elementem jest, mówimy o tym zagrożeniach administracji państwowej, ale przedsiębiorcy jako tacy też, też są zagrożeni. Są zagrożenia zewnętrzne, które dotyczą wspomnianych już tutaj ataków D DoS. Zresztą ostatnie tygodnie przyniosły informacje o tym, że i Allegro, i serwisy transakcyjne grupy Blebanku zostały zaatakowane. Czyli w skrócie polega to na tym, że strony są niedostępne, ponieważ jest tak dużo żądań dostępu do tych stron, że w efekcie one nie są w stanie się wyświetlać poprawnie. Wykorzystywane są do tego słabo zabezpieczone komputery, tak zwane zombie. Największy problem mamy z Chinami. No, pół miliarda internautów, przyjąć, że niewielki procent jest niezabezpieczonych komputerów, to szacuje się dzisiaj pół miliona zombie może być użytkowanych. Użytkownik komputera nawet nie będzie za bardzo o tym wiedział, bo wykorzystując jego komputer robi się to w taki sposób, żeby nie wpłynęło to ani na szybkość działania w znaczącym stopniu w sposób zauważalny, ani na, na, na utylizację jego zasobów. Efekt jest taki, że nie można oszacować na przykład strat związanych z takimi atakami. I tutaj kwestia też przygotowania naszy, naszych organów, czy to prokuratury, czy policji, czy służb do przeciwdziałania takim zagrożeniom. Proszę sobie wyobrazić, że przychodzicie na, na posterunek policji i mówicie, że ktoś wam zablokował stronę. No i pierwsze pytanie, no ale ukradli coś, zginęło, no a jak, jaka jest w ogóle wartość przedmiotu sporu? No bo jak poniżej dwustu pięćdziesięciu złotych to w ogóle nie kwalifikuje się, a za chwilę będzie ugrzęźnie się w sporach kompetencyjnych, kto jest właściwym organem do tego, żeby to rozstrzygać, bo załóżmy, że przedsiębiorca, że, że ktoś, kto zlecił taki atak, jest z Poznania, zlecił to firmie z Niemiec, a która wykorzystała do tego komputery zombie z Chin. No i kto właściwie ma prowadzić postępowanie? Więc moim zdaniem proceduralnie nie jesteśmy przygotowani do tego, żeby walczyć z taką cyberprzestępczością. Te ataki, które, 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 których mogą się spodziewać przedsiębiorcy, one, powiem sobie szczerze, w tej chwili nie jest to jeszcze duży problem w naszym kraju. Ataki pod tytułem wykradanie danych czy, czy celowe niszczenie systemów. Nie jesteśmy jeszcze chyba na takim etapie, żeby to było opłacalne dla tych grup, ale powoli zaczynamy być i to jest coś, co nas w następnych latach będzie, będzie czekało. I to jest zarówno pewna złośliwość konkurencji, jak i faktyczna próba wyciągnięcia pewnych ważnych informacji, czy patentowych, czy, patentowych, czy, czy danych osobowych. To jest jeden ciekawy mechanizm, jak można zrobić na złość konkurencji. Można Uruchomić oprogramowanie, które w sposób sztuczny zawyża statystyki odwiedzin stron, strony konkurencyjnej. Więc potem Google pokazuje te strony jako jedne z pierwszych. No, można, mogłoby się wydawać, że to fajna sprawa, bo przysługujemy się konkurencji, no ale Google się przed tym zabezpieczył w taki sposób, że jak widzi, że jest taka manipulacja wynikami wyszukiwania, to zsyła te strony, które mają te wysokie liczbę trafień do swojego takiego lokalnego czyśćca i ta strona przez ileś, przez jakiś czas nie jest wyświetlana, pokazywana w wynikach wyszukiwania, więc można w bardzo łatwy sposób konkurencję załatwić, żeby nie była widziana w internecie. Ważne są jeszcze elementy związane z wewnętrznym zagrożeniem w firmie. Mało się o tym mówi, ale to pracownicy, którzy instalują złośliwe oprogramowanie, którzy mogą próbować wykradać jakieś, jakieś dane. Pracownicy, którzy z sieci firmowej wysyłają jakieś maile albo biorą udział w forach dyskusyjnych, gdzie dojście do tego, z jakiej firmy on to robił, no, może narazić przedsiębiorcę na utratę wizerunku u jego kontrahenta. Dochodzi do dosyć niepoważnych sytuacji, jak dwa, trzy lata temu chyba Gazeta Wyborcza wykryła, że na jej forum jest jeden bardzo aktywny użytkownik o pseudonimie Lala. Ślad prowadził do Ministerstwa Transportu. Lala potrafił w ciągu miesiąca wysłać dwa tysiące postów. No to tak można przyjąć, że właściwie poza przerwami na ubikację i obiad to chyba w tej pracy nic nie robił. No i dlaczego mamy płacić urzędnikom, którzy siedzą w internecie i, i wykorzystują to tylko w tym celu? Wykorzystywanie Facebooka, YouTube'a i innych elementów aplikacji strumieniowych, które zapychają sieć, powodują, że pracownicy nie pracują, tylko zajmują się innymi rzeczami. Trzeba sobie jasno powiedzieć, bezpieczeństwo kosztuje. To jest zarówno wiedza, to są zarówno pieniądze. To nie jest tylko sprzęt i oprogramowanie, to jest, to są polityki bezpieczeństwa, a przede wszystkim monitoring tych polityk. Bo co z tego, że mamy świetny system, mamy firewall, wydaliśmy setki tysięcy dolarów na oprogramowanie, jak przysłowiowa pani Jadzia karteczkę z hasłem zawiesi sobie na ekranie komputera i, i ten system będzie tak dobry, jak jest najsłabszy jego element. Może na razie tyle z mojej strony.
Mi, Mirek ma podobne pytanie, to znaczy, czy, czy można oczekiwać, że bezpieczeństwo będziemy budować bez inwestycji?
Dziękuję.
Kiedy przyglądaliśmy razem, dyskutowaliśmy na temat polityki ochrony cyberprzestrzeni narodowej, którą przygotował, którą do konsultacji przedstawiło Ministerstwo Cyfryzacji w ubiegłym roku, to najbardziej nas obu uderzyło to, że, że, że tam mówiono o minimalizacji kosztów dla budżetu, że to w zasadzie bez kosztów byśmy wprowadzili tę politykę. Czyli tak, z jednej strony, czy można to robić bez, bez inwestycji, a z drugiej strony jak namówić sektor prywatny, z którym masz do czynienia, bo, razem, bo w zeszłym roku masz doświadczenie przeprowadzenia bardzo znaczących i udanych ćwiczeń ochrony cyberprzestrzeni. Czy można ich namawiać na tego typu inwestycje? Jakie bodźce należy uruchomić na rynku, żeby się czuli namówieni?
Jedno i drugie chyba e, można, bo że bez inwestycji to właśnie czytaliśmy w polityce ochrony cyberprzestrzeni R P, że, że program, który jest tam zaproponowany, nie wymaga, e, nie wymaga żadnych inwestycji, a później to jakoś tam będzie. Tak mniej więcej to, to jest opisane, czyli z, zdaniem twórców tego programu można bez inwestycji zbudować bezpieczeństwa. Zdaniem na przykład Amerykanów nie za bardzo, bo właśnie zwiększają o kolejnych kilka miliardów dolarów budżet na, na cyberbezpieczeństwo. Oczywiście z zachowaniem pewnej skali jednak powinniśmy się wyciągnąć wnioski. Odpowiadając, odpowiadając na pytanie, czy można namówić przedsiębiorców do tego, żeby wzięli część w swoje ręce, ja myślę, że można, warto, a nawet, nawet trzeba, a niektórych, którzy nie chcą, trzeba niestety zmusić, ponieważ jeżeli chce się prowadzić pewnego rodzaju działalność na, na terenie Rzeczpospolitej, to uważam, że jeżeli to jest działalność związana z ochroną tak zwanej infrastruktury krytycznej, to pewne wymagania co do bezpieczeństwa tej infrastruktury krytycznej powinny być <clears throat> zapewnione i, i trzeba zmusić tych, którzy nie widzą w tym interesie, interesu swojego, bo ci dojrzali z mojej, z moich doświadczeń wynika, że oni potrafią zauważyć interes w tym, żeby, żeby infrastruktura była bezpieczniejsza, bo tak naprawdę to jest bezpieczniejszy biznes i często tańszy biznes. Natomiast ja tutaj chciałem wrócić do, przynajmniej do, do, do dwóch wątków, dotyczy, które, które pojawiły się w dyskusji bardzo krótko na temat tego, co my tak naprawdę dzi- na dzisiaj robimy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w, w państwie i w Europie. I tutaj pan komisarz troszeczkę o tym, o tym wspomniał, a dla mnie taką najlepszą definicją tego, czym naprawdę poważnie na dzisiaj zajmujemy się, jeśli chodzi o bezpieczeństwo teleinformatyczne, to jest analiza zakresu usług takiej organizacji Cyberbunker. Nie wiem, czy niektórzy z Państwa pewnie słyszeli o takiej organizacji, bo ona była głównym atakującym w tych słynnych atakach na Spamhaus w marcu tego roku. I ta organizacja świadczy wszystkie usługi z zakresu włamywania się, kradzieży i, i wszystkich różnych przestępczych rzeczy w internecie, oprócz dwóch. To znaczy nie hostuje pornografii dziecięcej i nie pozwala na świadczenie usług związanych z terroryzmem. I dlaczego? No dlatego, że tak naprawdę to są jedyne dwie rzeczy, które na poważnie Organy ścigania i w ogóle systemy cyberbezpieczeństwa, tak zwane strategii, jakich przewidują. Resztę no jakby próbują przewidywać. Ja się cieszę, że tutaj dołączają ataki D DoS, pewnie głównie ze względu na to, co się stało w Stanach Zjednoczonych w listopadzie, ale tak naprawdę to są naczynia powiązane, bo te ataki są prowadzone przez islamistów, także znowuż mamy do czynienia z terroryzmem. Czyli nadal terroryzm i, i pornografia dziecięca to są dwie temat, dwa tematy, które politycznie lub z jakichś innych względów są w stanie przywołać <clears throat> przywołać jakby uwagę i jakiekolwiek działania. Natomiast reszta to nie za bardzo. I no w szczególności jak spojrzymy na, nasz, na, nasz, na naszą politykę ochrony cyberprzestrzeni R P, która, która w zeszłym roku została to jakby poddana dyskusji i, i pewnie jest tam w jakimś trybie, dokładnie też nie wiem jakim, może ktoś będzie wiedział, bym chętnie usłyszał, w jakimś trybie wprowadzania. Ja się No się cieszę w pewien sposób z tego, co, co minister Wiewiórowski powiedział, że polski rząd miał jakieś stanowisko co do, co do dokumentów, że ono było krytyczne, to troszeczkę się obawiam, że dlatego, że, że to, to, co się próbuje wprowadzić, narzuca, że wreszcie będziemy musieli coś zrobić. Być może dlatego, dlatego ono jest krytyczne. Natomiast szkoda, że tej krytyczności zabrakło wobec dokumentu własnego. To znaczy polityka ochrony cyberprzestrzeni R P jest dokumentem, krótko mówiąc, złym. Ja bym mógł długo na ten temat mówić, ale nie chcę odbierać głosu i czasu jeszcze kilku tutaj rozmówcom, ponieważ właściwie nie odpowiada na żadne z kluczowych pytań odnoszące się w ogóle do definicji polityki, bo polityka no to jest jakby sztuka rządzenia państwem, rozumiem, że w tym momencie ochroną cyberprzestrzeni, a tutaj z tego dokumentu nie za bardzo wiemy, kto za co jest odpowiedzialny, jaki ma na to środki, jaki jest plan wdrożenia tych, tych zabezpieczeń. I tutaj krytyczności w ogóle zabrakło, a szkoda, bo tak naprawdę było cała masa do, materiału pomocniczego, na przykład wyprodukowanego przez organizacje pozarządowe, które hurtem złożyły masę najróżniejszych swoich uwag i propozycji, konstruktywnych po, propozycji do tej, do tej polityki, a one w praktycznie właściwie zupełnie nie zostały, nie zostały uwzględnione w tym dokumencie bez żadnego wyjaśnienia, także wiem to troszeczkę też z autopsji, ale i od innych, że no jakby poczucie zrobienia, mówiąc kolokwialnie, brzydko w konia było dosyć duże wśród, wśród tych organizacji, a szkoda, bo myślę, że, że sporo tam było ciekawych pomysłów i niektóre elementy oczywiście tej polityki też warto, warto wziąć poważnie pod uwagę, ale tak naprawdę to, to mamy dokument zły. Jeżeli określamy <clears throat> określamy stan bezpieczeństwa, stan cyberbezpieczeństwa kraju właśnie na podstawie jakości tego dokumentu, no to, no bo nie za bardzo mamy innych, inne dane, to znaczy tych mierników, o których Krzysztof mówił, też, też nie ma, w tej polityce zresztą też nie ma.
tych, tych mierników, no to nie, nie jesteśmy w stanie tego określić, bo oczywiście no, od czasu do czasu pojawiające się informacje o, o skutecznych a, a atakach, na przykład Al-Laden dwa, no, to są niepokojące, niepokojące sygnały. Bagatelizowanie ich, mówiąc o tym, że się nic tak naprawdę nie stało, jest również bardzo nieodpowiedzialne moim zdaniem. A tylko chciałem na koniec dodać, że o tym ataku wiemy, dlatego że ten, który go wykonał, to chciał się tym pochwalić, bo miał jakiś cel, to znaczy niezamawianego audytu i, i chciał pomóc państwu. Natomiast ten atak był w tak łatwy sposób przeprowadzony, że no ja się obawiam, że o iluś atakach nie wiemy i te, i te mnie bardziej niepokoją.